<laughs> Żebym chciała być po...
Daj spokój, co ty się stresujesz, czekaj.
Nie wiem właśnie.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem Chemik TV Marlena Kowalewska, rozgrywająca Chemika, Grupa Azoty Chemik Police, sezon 2019-2020. Na E ty, Kowalewska, już reagujesz, czy jeszcze masz problem?
Już jest coraz lepiej, naprawdę. Już nawet można powiedzieć, że się przyzwyczaiłam.
Aha, no to dobrze, to najważniejsze. Nawet mi się ostatnio udaje na grafikach pisać cały czas Kowalewska, więc robimy krok do przodu. Słuchaj, ostatnie lata, które grałaś nawet u nas tutaj, czy też w reprezentacji, często pełniłaś funkcję drugiej rozgrywającej. Teraz oczywiście jest to wybór trenera. Na tę chwilę wychodzi na to, że będziesz grała jako pierwsza rozgrywająca i chciałem cię zapytać, jakie do tego masz podejście? Czy bardziej na zasadzie jest w końcu, czy bardziej na zasadzie o kurde, o kurde, jestem pierwszą, muszę utrzymać skupienie?
Nie, raczej nie wywołuje to we mnie jakiegoś większego stresu. Traktuję to w taki sposób, że to jest kolejne doświadczenie. Bardzo się cieszę, że dostałam taką możliwość. Mam nadzieję, że na koniec sezonu będziemy mogli powiedzieć, że wykonałam dobrą robotę. Oczywiście zrobię wszystko, żeby tak się stało. Co więcej?
Czyli bez jakiejś takiej podjarki zareagowałaś, tylko na spokojnie.
No oczywiście się bardzo cieszę z tego powodu.
Mhm.
Można powiedzieć, no jestem podjarana, że mogę grać w takim zespole, z takimi zawodniczkami, z takim trenerem.
Mhm.
To jest bardzo ekscytujące, myślę.
Okej, wróćmy do nie troszkę takiego trudniejszego tematu, który miał miejsce w tamtym sezonie, bo mieliśmy dwie w zasadzie według wielu równorzędne rozgrywające. Oczywiście trener musiał wybrać, wybrał jak wybrał, to jest jego sprawa i on sobie mógł to oceniać. Natomiast chciałem wrócić do tych momentów trochę trudnych, wydaje mi się, dla ciebie, czyli momentów, w których pojawiałaś się na parkiecie, bo de facto były to momenty, w których no, do pierwszego błędu trochę jak saper, może nie saper, ale jak człowiek na polu minowym. Pierwszy błąd do bazy i chciałem się zapytać, jak ty ten czas wspominasz, czy to był dla ciebie trudny czas i jak sobie z nim radziłaś?
No ja myślę, że to był jeden z trudniejszych sezonów.
Mhm.
I tak naprawdę, no tak było, jak mówisz, ale to była decyzja trenera. Takie sezony się też zdarzają.
Mhm.
Ja traktuję to jako kolejną naukę na przyszłość. Kolejne doświadczenie, takie sezony się zdarzają, tak bywa. Trener po prostu no nie widział we mnie dobrej siatkarki, dlatego oczywiście ma do tego prawo. Robiłam wszystko, co w mojej mocy, no nie udało się.
Ale jakoś tak było, minęło. Odcięłam ten rozdział w życiu grubą kreską i teraz zaczynam od nowa.
Mhm. A co ci wtedy pomagało w tych takich momentach, że jak przychodziłaś do domu po jakimś tam którymś meczu, gdzie weszłaś na boisko, w sumie no nic złego nie zrobiłam, a po chwili byłam w kwadracie. Co ci pomagało wtedy utrzymywać jakąś taką, nie wiem, chęć w ogóle dalszego trenowania i tak dalej?
No nic, przede wszystkim to, że robię to dla siebie, tylko i wyłącznie, wiadomo, dla zespołu, tak, ale na pewne rzeczy też nie miałam wpływu.
Mhm.
Dlatego podchodziłam do tego.
To ci tak pomagało właśnie, że powiedziałaś sobie, że to nie od ciebie zależy.
Tak, było bardzo ciężko. No, momentami już <laughs> naprawdę załamywałam ręce, ale no tak było, wszyscy wiemy, jak to wszystko wyglądało, dlatego no cóż, było, minęło już.
Aha. Gruba kreska, odcinamy.
Gruba krecha, ogromnie gruba krecha, mam nadzieję, że w tym sezonie będzie lepiej.
Okej. No właśnie, to teraz możesz tym bardziej docenić ten sezon, bo myślisz sobie, ja pierdzielę, rok temu było tak, a teraz jak może być fajnie, jak jest fajnie już na początku. No, no, oczywiście, różnie może być.
Tak, nie ma co zapeszać oczywiście, ale no jest zdecydowanie inaczej.
Mhm.
No można powiedzieć, że no zresztą myślę, że widać, każdy to widzi po naszym zachowaniu, po naszej grze przede wszystkim.
Mhm.
Jest taki większy luz i radość z gry przede wszystkim.
Okej. Chciałem teraz, żebyś spróbowała nie udzielić politycznej odpowiedzi, bo często...
<laughs> Czyli to, co wszyscy chcą usłyszeć.
No, znaczy nie do końca, ale często zawodniczki lubią z tego pytania wybrnąć w ten sposób, że pytanie będzie takie.
<laughs>
Kto twoim zdaniem w tym sezonie, wyłącznie twoim zdaniem, na papierze jest najsilniejszym przeciwnikiem Chemika Police? I często zawodniczki lubią uciekać się do odpowiedzi, no moim zdaniem wszyscy są silni i sratatata. A ja chciałem cię zapytać tak naprawdę, co ty uważasz?
No tak szczerze uważam, że najsilniejszym przeciwnikiem jest w tym momencie Rzeszów.
No i dlaczego właśnie? To miało być to pytanie, druga część jego.
No myślę, że personalnie stworzyli bardzo dobry zespół z dobrym trenerem.
Mhm.
Myślę, że też mają tam dosyć fajną atmosferę.
Mhm.
To też zdecydowanie pomaga. No uważam, że ten przeciwnik może być najgroźniejszy, ale oczywiście jak to bywa, tak, wiele jest zespołów równie silnych, z którymi będzie nam ciężko, jak każdy mecz praktycznie będzie musiał zagrać na 100%, ale no myślę, że ten Rzeszów
Tak. Inne też są silne. Mhm. Rzeszów najlepiej. Okej.
tak.
No i ta odpowiedź mnie bardzo, jak najbardziej.
Pasuje?
Słuchaj, pytanie krótkie. Polubiłaś kiwanie?
Tak. Tak, znaczy ja...
<laughs> Opowiedz trochę, jak to się stało, że je polubiłaś, bo ja z tego co pamiętam, to nie, kiedyś może, no nie o tyle, że nie było w twoim repertuarze, ale rzadko z tego korzystałaś, a teraz jak zauważam, to wydaje mi się, że coraz częściej, że polubiłaś faktycznie.
No jak wychodzi, to się lubi. <laughs> Na razie mam nadzieję, że dalej będzie to przynosiło punkty.
Mhm.
Zawsze chciałam kiwać. Zawsze to było takie moje marzenie niespełnione. Wiadomo, że to jest wypracowane ciężką pracą, ale to też jest spora odwaga.
No tak, bo bierzesz jakby na siebie trochę.
Tak, biorę punkt na siebie. Nie wiem, myślę, że trener mi też pomógł w tym. Tak naprawdę dał mi dużo wsparcia i stwierdziłam, jak nie teraz, to nigdy. W końcu muszę kiedyś spróbować.
Aha, czyli raz po treningu wróciłaś do domu, powiedziałaś sobie, nie, muszę to zacząć robić.
Tak, jak nie spróbuję, to się nie dowiem i tak staram się funkcjonować.
Aha. Dobra, następne pytanie. Przygotowałem taką trochę trampolinę dla ciebie. <laughs> Trampolina polega na tym, że to drugie będzie trudniejsze, bo będzie dotyczyło ciebie, a to pierwsze będzie trampoliną do niego, czyli żebyś się do niego trochę dostała, więc na początku zapytam, jaki jest największy plus jako rozgrywającej Asi Wołosz? Czyli, że możesz ocenić kogoś, a nie siebie na początku.
O rany, największy plus.
Jako rozgrywającej, nie mówię tutaj teraz mentalnie, tylko siatkówka.
Według mnie taką cechą jest przede wszystkim charakteru, jest pewność siebie.
<laughs> Charakteru, czyli jednak nie ma siatkówki, tak?
<laughs> Nie, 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 oczywiście dla mnie Asia jest najlepszą rozgrywającą na świecie, dlatego, a poza tym lubię, uwielbiam ją personalnie i nie to, że się podlizuję czy coś, po prostu tak jest.
<laughs>
No uważam, że jest taka bardzo stabilna, wystawia dokładne piłki, szybkie piłki, ma niesamowite wyczucie i myślę, że wiele rozgrywających łącznie ze mną może się dużo nauczyć.
No właśnie, a teraz to trudniejsze pytanie. Największa zaleta jako rozgrywającej Marleny Kowalewskiej.
No, o sobie zawsze jest mówić najciężej.
No dlatego <laughs> chciałem cię rozgrzać tą Asią Wołosz trochę, wiesz?
<laughs> No ja myślę, że staram się grać szybko. Jak teraz uwielbiam taką grę, dlatego czuję się w tym jak ryba w wodzie.
A, trochę ubiegłaś moje pytanie następne.
<laughs> Tak, dlatego myślę, że ta szybka gra to jest też taki mój atut. Wiadomo, że też muszą być zawodniczki, które lubią grać szybko, bo to nie jest tak, że ja wystawię szybko, a któraś nie pójdzie do tej piłki. Dlatego no myślę, że to jest jak najbardziej.
Że to. No tak jak mówię, po części trochę uprzedziłaś, bo rozmawiałem o szybkim graniu z Maliną, rozmawiałem z Natką. One są skrzydłowymi, dla nich to jest trochę inaczej. Oczywiście muszą iść w tempo do tej piłki, ale dla nich ten świat się aż tak mocno nie zmienia. Natomiast no jakby szybkie granie zaczyna się od twojej pozycji, czyli dla ciebie, dla Ewy, dla Eweliny Polak, no to jednak jest no chyba największe wyzwanie. I w kadrze już grałyście szybko w tym sezonie, ale przyjechałaś do klubu i chyba jest jeszcze zmiana w stronę tej szybkości.
Tak, myślę, że gramy jeszcze szybciej, zwłaszcza kiedy piłka nie jest dograna do siatki.
To jest takie też główne założenie trenera, żeby po prostu wszystko grać szybko i tym się właśnie różni kadra tutaj od klubu, bo na kadrze raczej te highballe grałyśmy dosyć wysoko, a tutaj ma być wszystko szybko, szybko, szybko.
No i właśnie, i dla ciebie. No i to jest trudne czy łatwe dla ciebie, bo wiadomo, dociągnąć do skrzydła z któregoś tam metra w piłki sytuacyjnej szybko, no to nie jest łatwa sprawa.
A z drugiej strony postawić idealnego highballa <laughs> przy antence nie za szeroko, nie za wąsko też nie jest takie proste.
<laughs> To też nie. Mhm.
Dlatego no ja, jeśli chodzi o mnie, to zdecydowanie szybkość.
No dobra, zdecydowanie szybkość. Tyle. Dziękujemy bardzo. Poszło. Łatwo, zgrabnie.
Kurde, najgorzej, spociłam się jak 105, ale to nic.
Nie było tak źle, widzisz? <laughs> Co ty gadasz?